O luju pieroński, ile tu jest ludzi. Halo! czterysta siedemdziesiąt osiem osób. Ja pierdzielę, ile elity jest. Na serwerze craftplay na nowej edycji Skyblocka. Jak ja to nagrywam, to jest nowa edycja. No oczywiście wy macie Play Xmas. Ja się nie nudzę w tym miesiącu i też nagrywam, żeby nie było. Mm, już patrzę, czy są jacyś znajomi, jak już mamy tutaj mm, ten tab, ale nie widzę nikogo znajomego. No dobra. Co tutaj mamy ciekawego? Ale mam lagi. Na start dostałam takie rzeczy. O, generator kamienia. No, no są lagi, bo... A już nie powinno być lagów. Dobra. Codzienne bonusy. A, no tak, było coś takiego. A, to za, dopiero za jakiś czas. To jest jakiś... Kto? <laughs> Jakiś ten gracz chyba, dobra. Mm, tutaj mamy rangi. Możecie sobie zatrzymać i przeczytać. Ja nic nie będę tutaj kupować, no bo jak weszłam, mimo tych czterystu siedemdziesięciu, osiemdziesięciu już osób, no co innego jakbym po prostu nie mogła wejść. To bym pewnie kupiła, żeby wejść, żeby nagrać. Uuu. Kolorowe bloki, barwniki. To jest nowość na pewno. Farma, jedzenie. O, i zostaliśmy też na początek pięćset dolców. Dobrze, zobaczmy właśnie farmę. Haha, kaktusy. O, <gasps> serio? Tak mało? Mm, marchewka. No, kaktusy mało opłacalne, ale ktoś ma dużą kaktusiarkę, to oczywiście y, będzie się to opłacać. Bambusy też mało. Co jest? Pszenica najwięcej, ziemniaki i marchewka. O, jest kolejna strona. Mm, nie, sadzonek nie można sprzedać. Kwiatków też nie. No tak powiem wam, że... O, ale można sprzedawać rybki. Więc spoko. Można zarabiać na rybkach. E, dobrze, przejdę sobie jeszcze tutaj spawna. Tu mam jakiegoś kowala. O matko jedyna. Ciekawe, czy już ktoś to ma. Znaczy, nie no, w sumie edycja była wczoraj, w sobotę, dzisiaj jest niedziela. No dobra. <laughs> Okej. Mm. Mamy przejście tu albo tu. Nie wiem, czy rozdają jakieś kluczyki? Czy coś tutaj? O, tutaj coś mamy ciekawego. Komendy. O, mamy kodzik ze Skycoinsy.
Yy, I z warps, o, dobra. Yy, generator kamienia, o, tak można zrobić gąbeczkę. Tutaj mamy, tutaj mamy skrzynki, myślałam, że tam są. Mm, dobra, takie są rzeczy. Legendarne nogawice, magiczna latarnia i spawnery, klucze. No, tutaj takie. Dobra, idziemy teraz w drugą mańkę. O, topki. No, grubo, grubo faktycznie. Top kasy, top level. Jest już tyle. Top zabójców. A tutaj co mamy? Jedzonko. I tyle chyba. Tu jakieś kwiatki. Jezu, no ciekawie ten spawn wygląda. Całkiem spoko. Dobra, is. O, mamy do, do wyboru trzy wyspy. Yy, zwykłą, podwójną albo klasyczną. Myślę, że weźmiemy sobie właśnie zaprojektowaną. Zobaczymy, co tam przygotowali. Ja nie chcę klasycznej. Yy, czy będę grała? No nie powiem wam teraz, bo no nie mam czasu <laughs> na ten moment, żeby sobie yy, grać, czy nawet robić właśnie jakąś serię ze Skyblocka czy coś. Dobrze. E, witaj Mysiula, nie spanie. Okej. Nie ma jakiejś e, zejścia w dół? Wiecie, jakichś fajnych rzeczy tu. I jakiejś jeszcze tajemniczej skrzynki albo czegoś? Nie, nie widzę. Nawet nie ma krówki. Dobra, kity. Yy, zestaw magicznych kluczy dla sponsora i dla elity. Spawner golemów dla elity. Yy. O, zestaw gracz. <laughs> Co sobie weźmiemy? To samo mamy, tak. Yy, a ten daily bonus? O, odebraliśmy, także mamy więcej hajsu. Yy, I jeszcze bym właśnie chciała zobaczyć, gdzieś tutaj postawić te gąbki. Może tu. Kwiatuszki. A, jednak są tak, okej. O, jednak tak trzeba kopać. Jest jakiś drop, czy sam kamień? O, redstone, czyli mamy drop. Jakiś tam, ale jest.
No spoko, ale nic więcej chyba. What? Tutaj nie ma. E, zobaczmy sobie te warpy. Co tu mam ciekawego? Dungeon jest, jak zacząć grę, sklep serwera, sklep za skycoinsy, bazar na wyspie, enchant, strefa premium, P V P, magiczne skrzynie, ranking najlepszych graczy, oblicz level, ulepsz swoją wyspę. O, pokaż mi to. Są jakieś ulepszenia. Rozmiar wyspy mamy. Aktualny mamy sto na sto. Okej, liczba domów. Mm, liczba spawnerów i liczba hopperów. Mam właśnie takie, bo znowu mi się myli Craft M C i Craftplay, naprawdę mi się to myli. Mokra Julcia, ja pierdzielę, co za nick. I to pewnie jest jakiś yy, Wojtek lat szesnaście. Albo dwanaście, ale ma fajną słodką czapeczkę. I lagi ma. Ma misiową czapeczkę. Pokaż czapkę! Zboczeńcu jeden. Nie, to jest jakiś chomik. <laughs> Dobra. E, <laughs> I skąd idę znowu, bo się boję tych ludzi. Właśnie yy, zastanawiam się, jaki to serwer, bo yy, chyba na One Blocku, na tamtej edycji, opłacało się kupić spawner pająków. Nie wiem, czy tutaj też tak jest, zaraz sprawdzimy to. Yy, I sprzedam wam patent. Mam nadzieję, że były kolega się nie obrazi. Teraz pytanie, gdzie to było? Drop z mobów. Nie. Jest coś takiego jak inne. Dobra, będziemy szukać. Pewnie to usunęli. Jak ametyst. Ametyst się nie opłaca. To nie Cubestone, słuchajcie. W Redstone tego nie ma. W dropie z mobów. Pająki, właśnie. Pająki. Kości, jakiś spawner szkieletów. Spawner blazów by się opłacał. Endermany. O, te zenki by się opłacały. Co tu jeszcze? To byście musieli naprawdę narąbać tych spawnerów, żeby w ogóle coś zarobić. O, odłamek ametystu można sprzedać. Ruda miedzi. No spoko. E, drewno chyba nie będzie. A jest! Nie, nie można kupować. Znaczy nie można sprzedawać smyczy. Ale nie wiem, czy tak jest na one blocku. To jest w kolorowych blokach. Beton. E, o, i ten. Terakota.
Mm, serio tylko tyle? A dobra, jeszcze jest dalej. To czemu tak jest dziwnie? A, nie ma tu nic na sprzedaż. Ule. Co to? Wiadro sypkiego śniegu. Kiełkujący ametyst. O. Okej. Aha, tu byliśmy. No dobra. O, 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 o! Klucz. Aha, mieliśmy klucz z, z daily. Właśnie pokażę wam jeszcze daily. Tutaj e, się powtarza zawsze co ileś tam. O, tutaj mamy kasę. Mm, i tutaj jajko, stoniarka, kilof, koks. Tutaj mamy trzy tysiące. Epickie klucze. Skycoinsy, tak, level, level, level. To samo jest. Bloki, te same. No i klucze. Te same. Dobra, idziemy to na ten warp skrzynki. Gdzie to jest? O, tutaj. <laughs> Dobra. Znowu jakiejś mokrej Julci jestem. Kevinkiem! Cześć! <laughs> Przepraszam, to nie mokra Julcia, to Kevinkiem. No tak, mogłam się spodziewać, że ona gra. O, jest. <laughs> Mokra Julcia, o Jezu. Gdzie jest zwykły klucz? Co dostaliśmy? Co? To dostaliśmy? No chyba nie. A mieli... Nie. Neterowe cegły dostaliśmy. Chyba. No tak. No i blok węgla. E, no dobrze, ale zaraz, jak jest... Może masterek też jest... Nie, nie ma masterka. A on nie zmienił czasami niku? Nie. Okej. Nie wiem, kto może jeszcze tutaj grać, tak szczerze wam powiem, ale... A Kevinkiem jaką ma rangę? Nie, nie miała rangi. Ach. No ja tutaj raczej nie będę grała. <laughs> Już widzę, że po prostu yy, wolę już skończyć odcinek, no bo tutaj nic nie ma tak naprawdę. Nie ma jakiejś questy. O, dobra, są questy. Yy, ale znowu je trzeba robić po kolei. Nie da się na przykład, yy, wiecie, któryś sobie wybrać i zrobić yy, najpierw. Trzeba robić wszystko po kolei. Także no niestety i craftplay zawsze coś brakuje. Yy, Nervarien! <laughs> What the fuck. W Craftplayu mi, mi, to jest moja opinia, mi zawsze coś brakuje w serwerze Craftplay i w serwerze Craft M C. Jakby je dwa razy połączyć, to myślę, że by było spoko. Bo mogłabym grać, a tak to muszę czekać na nową edycję Skyblocka na Cubestormie. <laughs> Dobrze. To w takim razie to tyle ode mnie, taki króciutki odcinek, ale trudno. Dajcie znać, czy będziecie grać na tym serwerze, czy go lubicie, czy tylko moja opinia jest taka, że ten serwer jest nudny. I nie mówię to tylko dlatego, że byłam tu w administracji i nie, nie, nie wspominam tego dobrze. Nie, nie mówię tego <laughs> dlatego. Dobra. E, okej. To trzymajcie się i paputki.